Witajcie. Um, to będzie zdecydowanie taki krótszy teraz vlog. Zaraz zaczynam lekcję i w drodze do, na tą lekcję właśnie postanowiłem na, nagrać właśnie ten vlog, opublikować i e, mieć to już jakby z głowy też. Um, no cóż, e, nie przeciągając dalej, dzisiaj mam zajebiście długi dzień. Właściwie zaczynam później i tak naprawdę w szkole jestem jakby nie jakoś specjalnie długo, ale e, później, później jest coś takiego, co się nazywa Hikarikai lub w skrócie, w skrócie H K, czyli, e, czyli jest to, e, to jest, e, jakby to nazwać, taka, kurde, no nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale powiedzmy taka świetlica i tam właśnie fa, fa, głównie fani anime przychodzą i właśnie można się spotkać ze znajomymi, ten zajebiste, zajebiste miejsce. E, I tam, więc przy, później jestem w domu około dwudziestej drugiej dopiero, więc e, no powiem szczerze, że uwielbiam wtorki właśnie z tego względu. E, dzisiaj rano skończyłem oglądać e, historię The Sensorites e, i zacząłem oglądać, jestem, oglądałem dwa pierwsze odcinki e, Reign of Terror z pierwszego sezonu Doctora Who i jutro postaram się właśnie skończyć pierwszy, pierwszy sezon, najpóźniej w czwartek. E, i właśnie później jak najszybciej chcę zacząć drugi sezon. E, i szykuje się recenzja. Właściwie wiem, że chcę zrobić jakąś recenzję w najbliższym czasie, właśnie do, z pierwszego sezonu Doktora, czy tam właśnie zrobić recenzję jakąś e, Doktora Who e, na ten kanał YouTube, a na pewno wkrótce dostaniecie recenzję e, na, moje, na moim blogu po angielsku. E, tak więc e, będzie się działo i tak w końcu nie, teraz jest, nie, nie jestem pewien, albo to będzie e, recenzja pierwszej, pierwszej historii, czyli An Unearthly Child, albo Spearhead from Space, czyli pierwszego odcinka z trzecim Doktorem, albo właśnie filmu z Paulem McGannem z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, albo któryś odcinek nowej serii. E, no i później właśnie może zrobię jakiś filmik o e, z tych, jak oglądać, gdzie oglądać właśnie Doktora Who i tak dalej. E, ale to na przyszłość zostawiam. W każdym razie, no to, no to będzie tyle.
E, ja muszę lecieć. I widzimy się jutro, prawda? Nagram jutro vloga. Myślę, że trochę później niż dzisiaj. I tak, e, widzimy się jutro.